Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Verbel, a to będzie cotygodniowa aktualizacja do The Seven Deadly Sins Grand Cross. Także co prawda teraz nie mamy nowego rozdziału czy też nowej historii, ale mamy między innymi event oraz nową, w cudzysłowie co prawda nową postać, a to dlatego, że będzie po raz kolejny Merlin, z tym, że to będzie ta dobra, a mówiąc tak bardziej ściśle, ta najlepsza Merlin, no bo czerwona też jest dobra, niebieska jest trochę słabsza, jej oczywiście jeszcze w grze nie ma, ale zielona to jest najlepsza Merlin w grze. <clears throat> Także tutaj ją mamy, zaraz zobaczymy sobie jej zdolności i dlaczego ona jest taka dobra. Mianowicie, jej pierwsza zdolność, tak jak widać, jest to oczywiście zdolność na jeden cel, zadaje ileś tam obrażeń, procent, zależnie od gwiazdek. No i oczywiście, co tutaj jest ważne, to to, że usuwa jedną, powiedzmy, kropkę do zdolności, czyli jeżeli pamiętacie czasy takie początkowe, pierwszy tydzień, bardzo często ludzie używali czerwonego bana i on strasznie wkurzał, że nawet na pierwszym poziomie umiejętności ściągał po prostu ulta, czyli zdolność ostateczną. No to to samo zrobi Merlin, <clears throat> z tym, że ona w przeciwieństwie do bana jest używalna na kilka rzeczy, między innymi na P V P, na Grey Demona i w innych miejscach też się, myślę, całkiem nieźle sprawdzi. Także pierwsza zdolność, zabieranie jednego oczka od ulta. Druga umiejętność to bariera. I to jest prawdopodobnie, tak chyba, jeżeli się nie mylę, to jest pierwsza postać z barierą. Co to oznacza? To oczywiście, że rzuca na całą swoją drużynę barierę zależnie od jej ataku. I to jest bardzo dobra umiejętność między innymi na drugi raid, czyli Grey Demona. A to dlatego, że często gracze używają na przykład dwóch postaci leczących, przez co tak naprawdę występuje overheal, czyli leczą więcej niż jest to wymagane. Teraz wystarczy, jeżeli powiedzmy gracie ze znajomym, wy używacie, no nie wiem, chociażby Elizabeth, wasz znajomy używa Green Merlin i macie po prostu super team, bez problemu robicie Extreme, no bo jedna osoba leczy, druga rzuca barierę, bardzo fajnie zgranie. Na P V P jest też bardzo dobre, a to dlatego, że załóżmy, że ktoś z waszej drużyny ma tę barierę, czyli tę tarczę, i taki King sobie chce was spetryfikować, no to on, żeby spetryfikować, musi się przebić przez tę tarczę. Oznacza to, że jeżeli się nie przebije przez tę tarczę, no to nie spetryfikuje. I o tym wielu graczy pewnie na początku nie będzie wiedziało. Ci, którzy grali na wersji japońskiej, czy tam gdzieś oglądali filmy, to pewnie sobie zdają z tego sprawę, ale pewnie będą takie sytuacje, że będą chcieli wam spetryfikować tą Merlin. Oczywiście ona ma przewagę nad Kingiem elementu, więc to nie będzie takie łatwe przebicie tarczy. No i oczywiście zdolność ostateczna będzie łączona z Arturem, to jest akurat oczywiste. No i zadaje obrażenia na jeden cel i wyłącza skille od ataku. Co jest ważne, ona ma bardzo fajną zdolność unikalną na P V P.
A to nie tylko na P V P, ale <clears throat> przede wszystkim na P V P, no bo na samym początku zwiększa jedno oczko do ulta wszystkim postaciom, czyli możecie ją mieć nawet na czwartym miejscu na subie i ona zwiększy i bardzo często jest używana w tak zwanych teamach rush ult, czyli jak najszybciej ładujecie ulta. No, jeżeli użyjecie właśnie Merlin, chociażby na subie, użyjecie jeszcze jedzonka na też uzupełnianie jednego oczka do ulta, no to zaczynacie, nie dość, że będziecie zaczynali na przykład pierwsi, jeżeli macie dobrą drużynę, no to jeszcze zaczynacie od razu z dwoma oczkami do ulta, no po prostu coś pięknego. I tak. Także połączenia przede wszystkim od ataku ma z Arturem, tutaj z Goterem też coś tam ma, ale zdecydowanie polecam używać z nią Artura. Nawet tego słabego to nie ma znaczenia tak jak naprawdę, bo tak jak widać statystyki są te same, dwadzieścia cztery przecinek sześć procent resistance, więc nie ma znaczenia tak naprawdę, którego użyjecie, wystarczy tego, że tak powiem, słabszego używać, czyli tej S R-ki. No i za Affinity dostaniemy broń, co jest bardzo fajne. Szkoda, że na przykład przy Jericho dostajemy, co prawda ta fryzurka jest fajna, te rogi w ogóle, ale no jednak wolę atak, no bo jeszcze ma bardzo fajny, bardzo fajny kostium, no bo daje i szansę na kryta i zwiększa atak krytyczny, więc na pewno coś tam obrażeń jeszcze dodatkowo zrobi. Czyli tak, nowy event, dzięki któremu będziemy mogli zdobywać między innymi S S R pendanty i to jest bardzo ważne, <clears throat> czyli będzie to taki event, prawdopodobnie będzie to na takiej zasadzie, jak było na japońskim wiele razy, czyli musimy oczywiście czyścić Fort Solgres i za każdym razem jak my go będziemy czyścili, wypadnie nam Growth Support Ticket i za taki Growth Support Ticket, jeszcze się cofnę do poprzedniego, co powiedziałem, nie wiem, czy to będzie lecieć za każdym razem, w każdym razie na japońskiej to leciało praktycznie za każdym razem, z tym, że tam były po prostu to tickety na jakieś rajdy, to było odnośnie najnowszej aktualizacji gdzieś tam, więc myślę, że to będzie na porzo-, na podobnej zasadzie. Przede wszystkim trzy S S R pendanty będzie można wymienić, dziesięć S R pendantów. Przede wszystkim te dwie nagrody, o nie się rozchodzi, no bo tak naprawdę rogi, skrzydła to jest bez sensu. To jest też fajne, pucharki są zawsze fajne, tym bardziej, że dostaniemy trzy, czyli połowę tego, co potrzeba na sześć gwiazdek. No treasure chesty, zawsze to jakiś dodatek, no wystarczy farmić to, farmić tego Solgresa i bez problemu tam sobie powymieniamy książki i tutaj już takie mniej istotne rzeczy. Te stony też są fajne w sumie, bo nie tak łatwo wbrew pozorom je dostać, jest to trochę losowe. Potka, no i w sumie tyle. Przede wszystkim chodzi się, rozchodzi się o te pendanty, je ciężko zdobyć, nie da się ich tak naprawdę farmić. Musimy trochę liczyć na szczęście, ewentualnie wymieniać je za coiny.
Także to by było, jeżeli chodzi o te najważniejsze rzeczy. Mamy tutaj jeszcze oczywiście jakieś paczki, to nas nie interesuje. Trochę zmian z czatem, przede wszystkim gdzieś tutaj widziałem, wchodzi globalny czat, będziemy mogli sobie wejść na taki czat, będziemy mogli zmieniać channele, tak jak w innych tego typu grach. To jest całkiem fajna opcja, jeżeli ktoś sobie lubi posiedzieć na czacie. Wątpię, żeby był polski czat. Może w przyszłości jakby jakaś społeczność polska się pojawiła taka konkretna, to kto wie, może nawet by wprowadzili język polski, no teraz raczej by się im nie opłacało. Tutaj można jeszcze bezpośrednio udać się teraz do siedziby gildii. W lewym dolnym rogu jakiś będzie przycisk. To tam jest mniej znaczące. Tutaj jakieś, o, tu jest bardzo, tu są bardzo fajne zmiany, no bo będzie personalny ranking na bossie, wersja trudna, czyli będzie trochę trudniej, no bo ten zwykły jest tak naprawdę łatwy, bo ciężko tam zdobyć nawet duże punkty, znaczy duże da się zdobyć, ale dosyć ciężko, tak naprawdę nie da się, że tak powiem, zaszaleć na całego, bo co się użyje ulta, to nagle ten boss ginie i, i tyle. Teraz na przykład jest zadanie, żeby użyć trzech ultów, jak on po jednym ginie, to takie trochę jest średnie. No i oczywiście personalne nagrody, czyli to może być coś, no wielu osobom się tego bossa pewnie nie chce robić codziennie. Teraz będziemy dostawali jakieś personalne nagrody, w zależności od punktów, od tieru jednego do czwartego, pierwszego do czwartego. Będą to lepsze nagrody. Oczywiście będą one zależne od tego, jak sobie tam <clears throat> poradziliśmy. Będziemy mogli rejestrować drużyny, no i A co od Combat Class to jest chyba to, że jak wejdziemy w swoje postacie, no to tam widać taką ogólną siłę wszystkich postaci, to jest na japońskiej wersji. Rankingi oraz mm, yy, rankingi konta odnośnie członków gildii oraz członków, członków gildii oraz samych gildii. To jest mniej znaczące. To są jakieś rywalizacje gildii. No i to jest raczej takie, no nie będę się oczywiście we wszystko zagłębiał, bo to tak naprawdę nie ma sensu. To jest automatyczna, automatyczne, że tak powiem, ulepszanie, czyli tak jak na przykład mamy teraz, że możemy sobie automatycznie ulepszać do plus pięć, tak samo będziemy mogli teraz robić z budzeniem, czyli zamianą tych substatów, czyli możemy używać, ustawić, ile na przykład chcemy użyć, jak, jaką statę chcemy przede wszystkim, jaka ta stata ma być, jeżeli chodzi o liczby, czyli na przykład jeżeli chcemy, ustawiamy sobie, że chcemy minimum dwa procent ataku, ile mamy na to poświęcić diamentów lub oczywiście kowadeł, nie polecam, diamentów i kowadeł nie używajcie, złota możecie, w sumie to jest fajne. I tutaj jakieś mniejsze zmiany odnośnie kostiumu, nowe kostiumy.
Tutaj oczywiście do sklepu za diamenty zostały dodane znowu nowe kostiumy. To nas raczej nie interesuje. Nowe paczki. Tutaj są oczywiście zmiany, tak naprawdę buffy w większości przypadków. Wszystkie hausery dostały jakieś tam drobne buffy. Nas najbardziej interesuje ten tutaj czerwony, czyli dostał buffa do obrony oraz do życia. To jest bazowe, więc od tego bazowego potem podchodzą procentówki, więc jest oczywiście trochę inaczej. To się wydaje, że to jest mały buff, ale wcale nie jest taki aż bardzo mały. Tu jest Griamore. Większość z tego, co widziałem, to, to są buffy Hendrickson, Dreyfus, no to są raczej nieużywane postacie. Sladery ktoś na pewno używa, więc dostali buffa i to takiego dosyć konkretnego, ten zwykły dostał, a ten drugi dostał do ataku, czyli też spoko, do obrony i do życia. Małe zmiany też tutaj w przyciskach widzimy, tutaj, że się kończy. I tutaj nie wiem dokładnie, o co chodzi, ale Heroes Way to jest oczywiście ten taki evencik, który był na początku, że tam było dwadzieścia pięć zadań i dostawaliśmy na koniec S S R ticketa. I nie wiem, czy tutaj pochodzi, pochodzi po prostu o zmiany w wyglądzie tego całego eventu, w systemie tego eventu, czy raczej będzie to jakiś nowy event. No mam nadzieję, że to będzie nowy event, to by było fajne. Jeżeli teraz mamy kombinet atak, no to dostajemy plus tysiąc siły. To jest raczej jakieś tam małe zmiany. Jeżeli nie mamy teraz ticketów, no to nie będą nam się pokazywały banery z tego, co widzę. W sumie nie wiem dlaczego. Tutaj jakieś w coinshopie zmiany czcionki, czy tam samego wyglądu, to też nas raczej nie interesuje. Tutaj był ten bug, mianowicie, znaczy widzę, że to nie odnośnie tego, bo ostatnio jak wchodziłem na P V P, to mi wyskakiwało, że jest przerwa techniczna, a takiej przerwy w ogóle nie było. Mam nadzieję, że to zostanie naprawione. Także przede wszystkim nowy event, nowa postać Merlin. Nie powiedziałem w sumie odnośnie tej Merlin, czy będę ją pulował i czy warto. Otóż tak, warto, jest to najlepsza z trzech Merlin, bo są trzy. Czerwona, która już weszła ostatnio, niebieska, której jeszcze nie ma, i zielona. Zielona jest zdecydowanie najlepsza z tej trójki, także śmiało nią, możecie po nią przywoływać, tylko znowu ta sama zasada, nie zerujcie diamentów, zawsze miejcie jakiś tam zapas, chociażby trzystu, na postacie typu Escanor, na postacie typu Demon Meliodas, na postacie typu Goter, no bo tak jak mówię, wersja globalna trochę różni się od tej japońskiej, więc równie dobrze za tydzień może być Escanor. Tego nie wiemy. Tak samo Artur miał być na rozdziale siódmym, a on sobie wszedł nagle do, na początku gry już na rozdziale piątym, tak? Czyli idąc tym tokiem myślenia, Escanor był na ósmym, to dlaczego nie mieliby go wprowadzić na przykład nagle na szóstym i pół albo na siódmym, prawda? Także zawsze mieć jakiś zapas diamentów, bo ta Merlin jest bardzo dobra, warto po nią przywoływać, ale nie jest to postać na poziomie Escanora czy też Demon Meliodasa, po których naprawdę trzeba przywoływać. Także ja Wam oczywiście dziękuję za oglądanie, życzę Wam miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.